Witam Cię wszystkich bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj Honda Accord, 8. generacja, 2-litrowy silnik, R23. Co tu będziemy robili? No, troszeczkę się tutaj nagromadziło. Przebieg jest prawie 180 tysięcy. Nigdy nie były regulowane luzy zaworowe. Jak widzicie, jest na instalacji gazowej. Szczerze powiedziawszy, sam jestem ciekaw, jak tam będzie to wszystko wyglądało po ściągnięciu pokrywy i jak już się wszystko rozbierze i faktycznie jakie będą zakresy tolerancji. Co to było? Co będzie? Oprócz zaworów, regulacji, wymiana oleju silnikowego, tego nie będę przedstawiał, bo to jest banalna rzecz. Oprócz tego wymiana skrzyni biegów oleju, to jest skrzynia manualna. Będziemy sobie zalewali oryginalny olej Hondy. Taki jest zalecany, tam wchodzi 1,9. Dodatkowo nowy filtr oleju. Aha, i taka jeszcze jedna rzecz, pójdą jeszcze nowe świece. Tu wiele osób mówi o świecach NGK. Ja montuję Denso. Denso jest, żeby nie skłamać, Made in Japan. Złapię ostrość. O właśnie, Made in Japan. Irydowe. Takie będą zakładane. Montuję u siebie w samochodzie, w takiej samej Hondzie. W innej Hondzie u kolegi również podobnie. W motocyklu już 3 razy nie stwierdziłem żadnych efektów ubocznych po zastosowaniu Denso. Nie wiem, czemu inni mówią, że NGK to jest NGK, no ale ile osób, tyle opinii. Ja się jeszcze nie przejechałem w cudzysłowie na tym, montujemy. Dodatkowo pod koreczek spustu oleju podkładeczki. Aby ktoś chciał, z Intercarsu numer, z Erlinga. To już chyba jest EL. Akurat bardzo nie widać. Ale do czego zmierzam? Te podkładeczki są o połowę tańsze w Intercarsie niż w ASO. Te same pójdą pod korek spustu oleju od skrzyni biegów. Dokładnie wszystko powiem, z jakim momentem śruby podokręcać. Ten, co jest od spustu, ta, która jest od przelewu. Dodatkowo jeszcze będziemy sobie wymieniali uszczelniacz wału korbowego. No tutaj zamontowany będzie prawdopodobnie Erling, rozmiar 43 na 58 na 7. Patrzyłem w ASO 96 zł chyba uszczelniacz. Zamienia się mi na ten według numeru oryginału. Dodatkowo pójdą końcówki kierownicze, drążki kierownicze. I szczerze powiedziawszy, jestem teraz świeżo po wycenie w ASO i cena mnie troszkę zabiła, bo drążki kierownicze i końcówki, drążki są takie same, prawa, lewa strona, takiej samej długości, no końcówki wiadomo, że różne.
1500 zł za 4 elementy. To się słabo robi. Jeśli chodzi o zamienniki, no tutaj ciężko było. Udało mi się złapać Moga, jeśli chodzi o drążki. No i z Lemfordera będą końcówki. Miałem do wyboru jeszcze Delphi, ale jakoś ta firma do mnie nie przemawia, dlatego nie będę jej montował. Dodatkowo filtr powietrza, oryginał oczywiście. Gdzieś tu jest. Tak. No jak widzicie, on jest delikatnie nasączony olejem, tutaj tego nie widać. Dlatego ta cena to jest chyba 115 zł. W zamienniku jest podobnie, nawet chyba Knecht wychodzi drożej. Także nie wiem, czy jest sens kupować zamiennik, jak to jest oryginał. Ja jestem zwolennikiem oryginału, bo to wiadomo, jakość jest pierwsza fabryczna. Co do samej naprawy, będę po kolei wszystko starał się w miarę na bieżąco mówić, co jakim momentem, jak odkręcić. Co do zaworów, już kiedyś robiłem całą prezentację, skupię się tylko teraz na samym ustawieniu poszczególnych tłoków, w którym położeniu, czyli na up, pierwszy, trzeci, czwarty, drugi. Pokażę tylko według tego, jaka jest kolejność, bo sama zasada ustawienia zaworów i luzów nie zmienia się praktycznie od samego początku. Kwestia tylko wyczucia i wprawy od tego, który będzie to robił. No i chyba tyle teraz na początek. Tu mamy wyciek, którego teraz nie widać. Może będzie widać od spodu. Aha. Sporo osób stosuje płukankę do oleju. Ja również stosuję zawsze. Akurat Liqui Moly Proline to jest ta większa. Są opinie, że po nalaniu zostaje ten specyfik. No praktycznie ja obsługuję wiele samochodów i za każdym razem robię to w każdym jednym u siebie, u znajomych. Nie stwierdziłem żadnych efektów ubocznych. Nie wiem, z czego wynika opinia, że część tego preparatu zostaje w oleju, skoro to wszystko spływa. Po prostu trzeba mu dać czas, nie 5 minut, tylko niech to wszystko ładnie ścieknie, robić sobie można inne rzeczy, a tam sobie delikatnie ścieka. Dobrze, chyba tyle kończymy na obecną chwilę. Postaram się, tak jak powiedziałem wcześniej, wszystko na bieżąco relacjonować, to co mi się uda. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie z czasem.